Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w środę na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w bardzo krótkim fragmencie Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy o tym, jak Jezus pokrzepia utrudzonych i uciążonych. Mówi do nas dzisiaj Jezus: moje jarzmo, które nakładam, jest lekkie, a brzemię przyjemne. Jezus mówi, że gdybyśmy wybrali plan, jarzmo, które Bóg na nas nakłada, nie bylibyśmy zmęczeni tak, jak jesteśmy zmęczeni, kiedy przyjmujemy swoje jarzmo, nakładamy swoje jarzmo. Dlaczego? Bo jarzmo Jezusa, jarzmo Pana Boga jest oparte na miłości, na wzajemnej życzliwości, na relacji, na pokoju. Natomiast nasze jarzmo jest skierowane na jak najlepszy zysk, jak najlepsze dobra materialne, jak największe przyjemności. I dlatego człowiek jest, kochani, zmęczony. W tym naszym jarzmie, w tym naszej codzienności, w pracy, w obowiązkach, które podejmujemy, może właśnie brakuje tej miłości, o której uczy Chrystus. Dlatego to jarzmo, które Chrystus nam nakłada, jest oparte na miłości. Ten plan, który Chrystus nam daje, jest oparty na miłości. A będąc opartym na miłości, jest przyjemny dla każdego człowieka. Życzmy sobie, abyśmy w tej naszej codziennej pracy, w naszych obowiązkach przede wszystkim wybierali jarzmo, które nakłada Pan Bóg. Ale jeśli jeszcze nie jesteśmy na tyle gotowi i potrzebujemy tego czasu Adwentu, czasu przemiany naszych serc, to niech chociaż w tym naszym, póki co podejmowanym przez nas, przez nasze decyzje jarzmie, będzie choć troszkę nutki miłości Pana Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej środy. Pozdrawiam z Panem Bogiem.